Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Ej, a wiecie, że jutro w Rybniku o dwudziestej w Szeptach Olbratowski robi stand-up?
O kurczę, pyszne. Sam?
Naprawdę?
No, z desek, ze sklejki, naprawdę.
No. Szepty, dwudziesta, rynek pięć. Tam, w, w, przyjdziemy tam zobaczyć, co będzie gadał, nie?
Dobra. No.
To teraz go...
Jeszcze jest szansa, że oprócz stand-upu zrobi kamnik.
Przejdźmy, przejdźmy do rzeczy poważnych.
Posłuchajmy go.
Słuchajcie, to co? Bierzemy się za budowę schronów, co? Każdy Polak, ona i on budują sobie schron, takie hasło rzucam. Budowa przydomowych schronów służących ochronie mieszkańców budynków mieszkalnych jednorodzinnych o powierzchni użytkowej do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych ma być zwolniona z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę. Rysują się pewne perspektywy na zrobienie interesu. Niedługo w różnych takich leruach, melruach typu Obis, Castoramy pojawią się gotowe schrony do wkopania w ziemię. Deweloperzy będą mogli budować schrony na nowych osiedlach i żądać dodatkowych pieniędzy za miejsce w schronach lokatorskich. Poza tym te trzydzieści pięć metrów kwadratowych to może by, można by jakoś obejść, nie? Bo to nie jest dużo, trzydzieści pięć, nie? No dwie kawalerki w Warszawie. Przepisy przecież nie będą zabraniały połączenia schronów, dajmy na to sieć schronów, trzech, czterech. A kto powiedział, że połączeniem schronów nie mogą być drzwi wewnętrzne? A? Takie oszklone na przykład? Co więcej, przecież, przecież nikt nie mówi, że część schronu nie może wystawać nad ziemię. Jako budynek obserwacyjny z balkonami, żeby z tych balkonów orientować się w porę, czy coś nie nadlatuje, typu byłem bomba, pocisk, paralotniarz czy coś i mieć czas na schowanie grilla. Wyposażenie schronów powinno być w każdym dobrym sklepie ze schronami. Mam tu na myśli kwiaty doniczkowe, meble schronowe, panele, boazy. No, schron nie musi wyglądać groźnie i nieprzytulnie. Można przecież umierać w miłym otoczeniu. No dobrze. Mówione było o schronach przy domach jednorodzinnych. A co mają zrobić mieszkańcy starych blokowisk? No cóż, no pozostają im tylko czapeczki z folii aluminiowej. W sumie taniej niż bunkier, a efekt może być ten sam.